Kochani, witajcie na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj takie szybkie, szybkie czytanko na daną chwilę, czyli przekaz na daną chwilę. Na teraz przekaz jest z trzech kart, czyli do każdego wyboru mamy już trzy karty wybrane, nie będę nic dobierała, dlatego powiedziałam, że to jest taki szybkie, szybkie czytanko, szybki przekaz, ale zanim zaczniemy, to chciałam przypomnieć, że to już jest ostatni moment na dołączenie do piątkowej medytacji, silnej medytacji kwantowej, gdzie będziemy uwalniać programy kwantowe typu iluzja, e, iluzja oddzielenia od miłości, obfitości, szczęścia, radości, zdrowia, e, program poczucia winy, szukania winnych, e, świadomości ofiar, że ciężko muszę pracować, żeby coś mieć, e, program niezasługiwania, blokady na, na rozwój, na transformację, na pójście do przodu i tak dalej, i tak dalej. Medytacja będzie trwała około, około godzinkę czasu, w środku z małą przerwą, żebyście sobie odetchnęli na platformie Zoom w piątek dziewiętnastego stycznia o godzinie dziewiętnastej, gdzie będziemy po prostu czyścić tę energię, żeby łatwo można było wejść w nowy rok, w obfitość nowego roku, bo to o to chodzi. I koszt jest sto złotych. Dla osób, które były na warsztatach uzdrowienie ran matki i ojca, to jest kwota osiemdziesiąt złotych. Zgłaszać się poprzez e-mail czytania dla duszy małpa gmail kropka com. Potem macie dostęp przez trzy miesiące oczywiście do tej medytacji, więc możecie sobie powtarzać, a jeżeli nie możecie być w piątek, to jak najbardziej, jak najbardziej można sobie odsłuchać później. I pamiętajcie, że medytacje kwantowe czy Theta Healing, które są grupowe, one mają silniejszą, silniejsze działanie, silniejszą moc niż te indywidualne. No dobra, to zaczynamy. Przekaz na teraz, na daną chwilę. Wybierz sobie kartę. To, co rezonuje, przychodzi do Ciebie, jest Twoje. Tutaj to z ptasiej wyrocznie. One są podobne. Tu jest jedyneczka, taka w niebieskim karta, dwójeczka z dużą ilością elementów różnych i trójeczka. Jeden ptak i góry tutaj są. No dobra, odkładamy trzy, dwa i jedyneczka. Jedyneczko, co powinnaś wiedzieć? Teraz jest czas na pewien odpoczynek. Być może praca z podświadomością, być może na naładowanie akumulatorów, być może na wyła-, wyrzucenie negatywnych myśli, jakichś programów negatywnych, czy uczuć, emocji. Daj sobie na to czas. Hmm? Nie oczywiście nie wiadomo jak długo, bo to może być u Was kilka dni, tydzień, dwa tygodnie, po to, żebyście Wy potem zrobili postęp do przodu, bo być może się teraz szarpiecie z tym i chcecie teraz ruszyć do przodu, ale najpierw trzeba właśnie albo sobie odpocząć, albo zrobić ten porządek w sobie i dopiero wtedy możecie ruszać do przodu. I o tym też mówi następna karta, bo tu jest ruch do przodu i to jest przed Wami. To nie jest coś odległego, tylko Ty, żeby wejść w ten właśnie ruch, tą transformację, tak? Musi być najpierw to. I również ta karta mówi o tym, nie przyspieszaj niczego. Bądź cierpliwa, jedyneczko, a zobaczysz, jak pewne rzeczy zaczną same przyspieszać. Bez twojego pospieszania tego. Czyli daj sobie teraz czas. Dla niektórych to jest po prostu tylko odpoczynek, jakiś relaks, a dla innych to jest właśnie tutaj gdzieś tam praca z emocjami, z uczuciami, przekonaniami, negatywnymi myślami. A trzecia karta to jest karta iluzji. Eee, zobaczcie, w jakich iluzjach żyjecie. Tutaj może być iluzja oddzielenia właśnie od obfitości, czyli możecie mieć poczucie, że obfitość, pieniądze, miłość, zdrowie, szczęście gdzieś jest obok Was. To jest iluzja, bo my jesteśmy tym wszystkim, tak? A Wy żyjecie w iluzji albo oddzielenia, albo iluzji, że mm, musicie dużo robić, żeby coś tutaj przyszło dobrego, tak? Albo że możecie coś przyspieszyć, albo że możecie na y, ostatnich bateryjkach tutaj działać. To też jest iluzja. Hmm? Myślę, że Wy dokładnie wiecie, jaka Was iluzja dotyczy i temu się przyjrzyjcie i zacznijcie coś z tym robić. No to tyle, jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczki. Dwójeczki, wiecie co? Co Wy tu macie? Zwróćcie uwagę na myśli i idee, które przychodzą do Waszej głowy, ponieważ one będą tymi ziarenkami pozytywnymi. Jeżeli je wprowadzicie do swojego życia, to one pięknie Wam rozkwitną. Hmm? To będą dobre jakby, dobre decyzje być może, tak? I to może dotyczy wszystkiego. Zobaczcie, tu się pisklaczek wykluwa z jajeczka, tak? Więc co to może być? Mogą być jakieś nowe biznesowe rzeczy, tak? Czyli nowe idee, koncepcje na siebie, na swój biznes, czy na cokolwiek. Może być na przykład przypływ, że wyprowadzam się. Czy wyprowadzam się do innego miasta, czy do innego kraju. Cokolwiek to się będzie pojawiało, to jest dobry impuls. I idź za tym, bo z tego coś dobrego urośnie. Hmm? Albo coś innego się pojawi. Zrób to, czy tamto. Więc słuchajcie teraz, zwłaszcza, że mamy kartę zimy, zobaczcie, czyli zima jest dla Was bardzo ważna, bo w zimę Wy faktycznie będziecie za- robić zasiewy na to, co przyjdzie wiosną i latem. Hmm? Czyli u Was jest bardzo ważna ta zima, bo jak zasiejecie to negatywnymi myślami albo jakimś zwątpieniem, no to to też wyrośnie na wiosnę i lato dla Was. Również ta karta mówi o tym, pobądź w wewnętrznej ciszy, czyli stara się wyciszać siebie, wyciszać jakieś swoje lęki, negatywne myśli, ogólnie myśli, żeby właśnie usłyszeć, usłyszeć te idee, koncepcje przychodzące do Waszej głowy. Ta karta też mówi o tym, by zachować w sobie Te koncepcje, idee, które przychodzą. Nie mówić nikomu. Nawet najbliższym. Tylko zachować to dla siebie. Hmm? Ja tu widzę, że wy możecie potężną manifestację jakiegoś pragnienia wprowadzić w tym roku. I początek jest właśnie teraz. Styczeń, luty. Hmm? Trzecia karta to jest karta sensytywności i ta karta mówi o tym, żeby mniej teraz działać, przynajmniej przez jakiś tydzień, dwa tygodnie albo i więcej. Jest to przekaz ogólny, więc dla każdego to będzie indywidualny czas, a być bardziej właśnie receptywny, odbierający i wtedy będziesz słyszeć ten swój wewnętrzny głos i te wewnętrzne prowadzenie, te podpowiedzi, rady, wskazówki. Jak będziesz siedział w głowie i tylko działał, działała dwójeczką, to niestety nie usłyszysz tego dwójeczką. To tyle, jeżeli chodzi o dwa. I, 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 i trójeczka. Trójeczka. To jest epicka podróż. E, ta karta mówi o tym, że jesteś już bardzo blisko tego, co chcesz osiągnąć. Trzymaj się tego dalej. Leć dalej. Hmm? Czyli wy ogólnie jesteście na odpowiedniej ścieżce do realizacji czegoś, czego chcecie. E, tylko możecie momentami popadać w jakieś zwątpienia, że to się na przykład nie uda, bo jeszcze tego nie widzicie. Hmm? I rozwiązaniem to jest obecność tu i teraz. To jest uziemienie, kochani. Czyli wy macie się skupiać na tym, co jest teraz, być wdzięcznym za to. Nie odpływać gdzieś tam nie wiadomo daleko w przyszłość, czy wspominać przeszłość, tak? Tylko skupić się na danym momencie, nie siedzieć za dużo w głowie i trzymać się tego punktu, gdzie chcecie dolecieć. Czyli tej swojej wizji, tej swojej intencji, tego swojego celu, pragnienia. Bo jesteście na tej ścieżce tam. I jakiś kierunek jeszcze tutaj dodatkowo musicie obrać. Bo ta karta będzie miała dwa znaczenia. Z jednej strony być może trzeba coś tutaj jeszcze dodać poprzez pogłębienie swojej wiedzy, bo to jest podążanie w jakimś kierunku ee, za jakąś osobą. Co to oznacza? Ta karta ostatnio bardzo często nam wyskakuje w różnych rozkładach. To oznacza, że być może musicie się jeszcze kogoś doradzić, pójść na jakiś kurs, szkolenie, pogłębić po prostu swoją wiedzę. Hmm? E, żeby dojść tam, gdzie chcecie. Ale jakby już ten właściwy kierunek jest tutaj nadany, tylko na przykład trzeba jeszcze jakąś korektę tutaj zrobić. A dla drugiej części osób to wy już nadaliście ten kierunek i już pogłębiliście jakąś wiedzę. Czyli być może wy sami wiecie, czy ostatnio byliście u kogoś się radzić, czy ostatnio byliście na jakimś kursie, na jakimś szkoleniu lub przeczytaliście jakąś książkę, która was mogła jakoś zainspirować, zmotywować. Jeżeli tak, to wy już obraliście ten kierunek i trzeba się go tylko trzymać.
I na przykład jeżeli, e, na przykład z kursami rozwojowymi, e, jeżeli ktoś idzie na kurs rozwojowy i na początku robicie to, to co tam jest w tym kursie rozwojowym, bo tak samo robicie na moich kursach, a potem już tego nie robicie. Czyli robicie na początku, a potem już tego nie robicie, albo to zaczniecie i nie kończycie. Dlaczego? Hmm? Róbcie to cały czas. Jeżeli nie znacie jakichś technik, to po prostu pogłębcie swoją wiedzę. Hmm? I to tyle, jeżeli chodzi o trzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pa, pa.